Witam serdecznie szóste klasy na lekcji o Francji. Temat dokładnie brzmi, tak jak widzicie w książce Przemysł i usługi we Francji, <clears throat> strona sto sześć. Na początek ta garść informacji o Francji. O, flagę chyba kojarzycie. Duży kraj. Polska ma trzysta trzynaście tysięcy, więc macie porównanie. sześćdziesiąt dwa miliony ludzi, Polska ma trzydzieści osiem. <clears throat> Stolica Paryż, język wiadomo, waluta euro. Bogaty kraj. My tutaj mamy jakieś piętnaście szesnaście tysięcy. E, kraj no bardzo taki tutaj w zachodniej części nizinny, we wschodniej części góry, wyżyna. E, stolica oczywiście Paryż, rzeki Sekwana, Loara, Garonna. Kraj bogaty, kraj duży, kraj bardzo ważny. No ale mamy dzisiaj mówić bardziej o przemyśle niż o samej Francji. Więc tak szybciutko przeanalizujmy sobie może parę zdjęć z Francji jeszcze. O, za chwilę może powiększę trochę. Tu no. Powiększymy. O, no, obrazek chyba każdy zna. Nawet nie będę mówił, co to jest. O, tu macie podpisy, jakby ktoś nie wiedział, co to jest. No, Francja słynie z licznych zamków. Francja drugą wojnę światową przeszła w miarę, w miarę bez większych zniszczeń i te wszystkie zamki tam ocalały, nikt ich nie rozgrabił, nikt ich nie zniszczył, tak jak w Polsce się to stało. Tu mamy ten słynny zamek na wyspie Mont Saint-Michel. Piękny, piękny. Tutaj taki kompleks cały wpisany na listę UNESCO. W czasie odpływu to się tworzy z tego wyspa. W czasie, znaczy w czasie przypływu tworzy się wyspa, w czasie odpływu jest połączenie lądowe tutaj. Tak, także ciekawa, bardzo fajna rzecz. No, jaskinia z takimi prehistorycznymi malowidłami ludzkimi. To też we Francji odkryta. No, Francja ma też sporo zabytków z Cesarstwa Rzymskiego. Tutaj akwedukt z pierwszego wieku naszej ery. Piękne Alpy są oczywiście też we Francji. Mont Blanc, najwyższy szczyt, leży właśnie na granicy francusko-włoskiej.
Świat mody, no oczywiście tutaj mamy, Francja kojarzy nam się z modą, z licznymi yy, twórcami mody i pokazami mody. Dobrze, to tyle by było, tyle by było może tego wstępu. Czym jest przemysł? No tutaj sobie przeczytajcie notatkę. To jest kolejny sektor. Pierwszy był, było rolnictwo. Teraz mamy przemysł i przemysł co robi? No przede wszystkim wytwarza różne dobra konsumpcyjne, te, które pożądamy, ale wytwarza je przetwarzając surowce mineralne, czyli już od razu się kroi taki podział na górnictwo i jakiś tam przemysł, który to przetwarza, czyli przetwórczy. Tych przemysłów jest masę, więc mniej więcej tutaj pokażę Wam teraz, jakie funkcje spełnia przemysł. Główną funkcją jest ta funkcja ekonomiczna. No po prostu przemysł daje nam do, dobra konsumpcyjne, daje nam pieniądze, dochody. No jest podstawą w ogóle, nie wyobrażamy sobie tej lekcji chociażby bez przemysłu, bo kto by nam zrobił te komputery. Drugą funkcją jest ta funkcja społeczna, która daje nam pracę. Masę ludzi pracuje w przemyśle i ten przemysł też wpływa na wykształcenie, bo żeby tutaj nawet być takim robotnikiem, trzeba skończyć jakąś sensowną szkołę, wiedzieć, jak to działa, umieć to obsłużyć. Bez szkoły to po prostu nic byśmy tu nie dali rady zrobić. Więc przemysł ma taką wpływ na społeczeństwo, że zmusza nas do nauki, ale też daje nam pracę. No i funkcja przestrzenna, no jak widać tutaj przemysł zmienia świat. No niestety zmienia świat, trochę zanieczyszcza, trochę jakiś hałd składowisk, wysypisk różnych odpadów przemysłowych, dymy z kominów, ścieki, no to wszystko przez, przekształca naszą przestrzeń. Dobrze, to by było, to by było no, tyle o funkcjach. I teraz sobie napiszmy, jakie tam mamy rodzaje przemysłu. Ja może tutaj Wam wyświetlę teraz notatkę. Wy sobie teraz w swoim tempie dacie tutaj sobie pauzę na wideo i sobie to przepiszecie spokojnie, a ja będę leciał dalej. Dobra, więc tu pauza minęła, przepisaliście i puszczacie film dalej. Ja będę omawiał teraz, dlaczego Francja? Dlaczego Francja i przemysł? No, przede wszystkim dlatego, że Francja jest, ma bardzo dobrze rozwinięty przemysł. Pytanie, czemu Francja, a czemu my tak nie mamy dobrze rozwinięty przemysł? Chociaż też nie mamy źle rozwinięty. Albo czemu kraje afrykańskie nie mają i tak dalej. No to jest złożona historia. Na pewno głównym takim czynnikiem jest to, że są złoża mineralne. Francja ma sporo złóż mineralnych, różnych, widać tu na tej mapce masę, masę różnych rzeczy. Więc przede wszystkim te liczne złoża mineralne, ale drugim również rolnictwo, które we Francji bardzo szybko się rozwinęło, bardzo nowoczesne rolnictwo. I to rolnictwo też sprzyja rozwojowi przemysłu. Jaki głównie teraz przemysł się liczy? No, ten nowoczesny, bo tutaj nie ma, nie ma sensu rozwijać starych działów, które gdzieś tam w biednych krajach są teraz rozwijane, bo one przynoszą mało dochodu, zanieczyszczają środowisko. Każdy głupi umie wyprodukować stal, czy młotek, śrubkę, gwóźdź. No, po co to ma robić Francuz dobrze wykształcony? Niech to robi jakiś tam Hindus, czy człowiek z Bangladeszu i potem od nich to kupimy, tak, za tanie pieniądze. My róbmy tu jakieś skomplikowane rzeczy, chociażby o jakieś samoloty. Nikt tego nie potrafi robić. Nikt. Jedynie parę krajów na świecie. U S A, Rosja, Francja, to jest Airbus, to jest konglomerat, wiele krajów tam produkuje swoje części, głównie unijne kraje. Także, no i U S A swoimi Boeingami. Także rynek samolotów pasażerskich podzielił się między, między Airbusa i Boeinga. Boeing teraz trochę ma kłopoty przez tego swojego ostatniego modela, który coś tam, dwa wypadki były i stoi w miejscu. A Airbus ładnie się rozwija. No teraz pewnie w czasie epidemii cały przemysł powoli będzie stawał, więc czeka nas chyba jakiś porządny kryzys. Ok. Tu mamy strukturę, co się produkuje, w jakich procentach. Jak widzicie, dalej przemysł spożywczy to jest potęga. No, francuski przemysł spożywczy, sery, wina, to jest na całym świecie. Każdy z nas ma w Biedronce jakieś sery Brie, czy tam jakieś sery Camembert. Każdy by chciał jakieś wino francuskie porządne kupić, więc szampany oczywiście znane na cały świat. Na drugim miejscu, jak widzicie, tutaj samochody. Samochody, no kto z Was nie zna Citroena, Peugeota, Renault? To są samochody No niektórzy mówią gorsze od niemieckich, no ale tu można się kłócić, równie, równie bardzo nowoczesne, fajne samochody. Farmaceutyczne firmy, kosmetyczne, L'Oreal chociażby, tam zaraz będziecie wypełniać, szukać to. Komputerowe firmy, no tu Francuzi no takich, takich już mocnych marek nie mają, nie, nie, nie kojarzę, żeby oni nie... Alcatel, Alcatel to taka, ale teraz trochę podupadła. Jak widzicie, ten tradycyjny przemysł, no troszkę już tutaj mniej pozostałych gałęzi. Dobrze, ten cały przemysł nowoczesny rozwija się w tak zwanych technopoliach. I te technopolia to są po prostu obszary, w których dominuje nowoczesny przemysł. Przemysł zaawansowanych technologii, przemysł taki, który no mało kto potrafi zrobić, przemysł optyczny, precyzyjny, komputerowy. I to wszystko skupia się wokół uniwersytetów, bo tutaj wymagane są jakieś wynalazki naukowe i na uniwersytety wypracowują różne patenty, no wynalazki, a firmy to śmiało wykorzystują i dzięki temu przemysł francuski nadąża za tą elitą japońsko-amerykańsko-niemiecką ewentualnie. Dobrze, napiszmy coś, bo tutaj mam tutaj za dużo czasu. I teraz tutaj podsumujmy to. Więc w drugim punkcie napiszcie właśnie, że tutaj są te bogate, ja wam pokazywałem. Chodzi o surowce mineralne, tu chodzi o rolnictwo. Tutaj mamy ten podział. Tu znajdźcie w książce, jakie firmy, zresztą mówiłem Citroen i tak dalej. Przemysł lotniczy, mówiłem to na A, na zdjęciu tam jest, a drugie znajdziecie w podręczniku. Przemysł chemiczny znajdziecie w podręczniku, już wam nawet pokażę, bo to wszystko widziałem gdzieś tutaj, o właśnie tutaj wyroby chemiczne i tu macie firmę, więc bardzo, bardzo łatwo to wszystko zrobić. Dobrze, no i teraz jak już jeszcze raz tutaj sobie tutaj pauzę dajcie, przepiszcie na spokojnie, wypełnijcie, a ja jadę dalej. Dobra. I teraz jeszcze te technopolia. Tutaj dopiszcie. O, to będzie wszystko. I mamy tutaj w piątym punkcie znaleźć jakieś technopolia. Tak jak mówiłem, wokół uniwersytetów skupiają się takie właśnie miejsca, gdzie są firmy zaawansowanych technologii. Na przykład w, i tu książeczka będzie Technopolia, widzę tutaj, widzę tutaj w legendzie miejscowości, w których znajdują się ważniejsze technopolie. Nie? I znajdźcie tu na T jakąś miejscowość, to już wam nie zabieram tej przyjemności.
E, dobrze. E, usługi. No, usługi to już historia. Kolejny dział gospodarki, trzeci już. Rolnictwo, przemysł, usługi. Usługi zatrudniają najwięcej ludzi. Wytwarzają największy produkt krajowy brutto. Produkt krajowy brutto. P K B. No bo prawie większość ludzi pracuje w usługach. Ja pracuję w usługach. Ktoś, kto w sklepie sprzedaje, pracuje w usługach. Ktoś, ktoś kto jeździ tra-, transport z autobusem czy tirem, usługi. Więc mamy tutaj transport, usługi badawczo-rozwojowe, no to na, nauka cała, nie? Potem znajdźcie coś na H w książce. Usługi telekomunikacyjne, na przykład teraz Canal Plus, telewizja, yy, cała, cała yy, sieci komórkowe, telefony, ktoś tam Orange ma, ktoś tam ma T-Mobile. To wszystko jest ta usługa telekomunikacyjna. Usługi finansowe, no to cała bankierka. No i turystyka. Francja to jest najliczniej odwiedzany kraj świata. Jak byście mogli znaleźć, ile turystów odwiedziło? Ile turystów odwiedza Francję rocznie? Ciekawe, takie małe zadanko. Google wam wszystko pomoże. Dobrze, i potem na lekcji skype'owej zrobimy sobie ćwiczenia te oto. Ok, no to ja bym tak na razie skończył. Dziękuję za uwagę. Widzimy się na Skype'ie i sobie to wszystko omówimy na spokojnie.